No to ja się, że tak powiem, odpaliłem się.
Dobra, też się odpalam. Pyk. Tylko zaczniemy bezpośrednio w grze, nie?
Pyk.
Znaczy w sensie yy, wyścigu.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Bo czasami się długo do, dołącza.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Eee, tam.
E, współpraca, mój konwój.
Fajne autko. Konwój?
Horsepower.
<clears throat> Tylko na spokojnie, na spokojnie sobie tam wybierzcie, nie?
No, gdzie?
Bo tych pojazdów tam jest dużo.
To dawaj zapkę jeszcze.
Dobra, ja będę jechał sześciusetkonnym Ferrari California T.
Dobra. Powinny do was zaproszenia tam dochodzić.
Doszedłem. Mm, dołącz.
sześćsetkonny California.
Zaraz jak od razu będzie ten, animacja, wczytywanie to ten.
Ja mam tylko jedno auto, więc spoko. W sensie od razu moje pokazało się.
To się witam, nie?
O, fajna ta furka jest. Potężna. Rozpoczynanie zawodów.
Uwaga.
Ready.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Siema!
Dzień dobry.
I dzisiaj, moi drodzy, robimy oczywiście wiosenne zawody, playlisty.
Przed chwilą wiosna nastała u nas.
W końcu wiosna nastała.
Od razu tak, cyk, wiosna. No i słuchajcie, wzięliśmy sobie różne pojazdy, każdy z nas wziął chyba inny. Tak, każdy
No, każdy ma inny.
Tak.
z nas wziął coś innego. Ja wziąłem sobie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć G T O, Ferrari, a, tak, Skie wziął Merola.
Ja mam Merolka. Merol, Merol A M G.
Ja mam California T Ferrari.
No, okej.
Pre-order.
Zobaczmy, jak tam to wygląda. Okej, spoko. Ferrari Kali T. Hm.
Nikt nie jedzie tym, co ja mam.
No nie, no Bertbert, czemu wziąłeś S jeden osiemset sześćdziesiąt dwa? Czemu nie... Oh.
No bo ja mówiłem ci, że ja będę jechał serią.
Ale Bertbert, ja ci mówiłem, że będziemy robili tak ostatnio.
Czyli co?
Paweł, Paveł, damy radę. Ostatnio miałem jeden z najgorszych, a byłem na trzecim miejscu, także...
Co wy kombinujecie?
Dobra, okej. Okay.
Nie, bo Paveł mnie wyzywa, że...
Nie mówiliśmy, nie mówiliśmy Skie, ale Skie, jakby co, gramy teraz na najwyższym poziomie trudności, chciałem powiedzieć.
Fajnie!
<laughs> Tak jest!
Fajnie, na to czekałem. To już wiem, że będzie. Dzięki!
To jest wyścig drużynowy. Grajcie, współgrajcie razem.
No właśnie widzę, kurde, współgrajcie razem.
Okej.
<laughs>
Siema, Bertbert.
Cześć.
Uwaga, osobówka po prawej.
Pff. Tu jest jeszcze ruch uliczny włączony?
No.
Tak?
Ja cię kręcę.
Najwyższy poziom trudności.
Jest ruch uliczny. Jest poziom niezwyciężony. Tak się nazywa.
Na pewno będę pierwszy. Jestem przekonany o tym. Jak mnie objeżdżają w ogóle? Co?
<laughs> No, to jest mega, mega trudne.
Ten co za tryb wziął.
To jest...
Pamiętaj, Skie, że w przypadku moim to ja jeszcze mam wszystkie wspomagacze powyłączane, nie?
No ja, ja jadę zawsze na logikę, czyli jak jadę w wyścigu, to włączam sobie, e, jak chcę się pobawić, to spoko, to sobie wyłączam, tak? Do driftu na przykład. Ale jak jadę w wyścigu, to jest logiczne, że ja potrzebuję wspomagaczy, żeby nie wpaść w poślizg.
Ja mam chyba coś tam włączonego, ale chyba nie wszystko.
Po co, po co mi jakieś punkty? Ja nie, ja nie gram na y, levele, ja gram na e, ilość samochodów.
O kurde.
Ja zbieram, jestem kolekcjonerem w, w tej grze.
Jesteś kolekcjonerem, uuu.
Tak jest. E, właśnie, przy okazji mam już trzysta osiemdziesiąt dziewięć pojazdów, jakby co.
Ja mam sto dwadzieścia chyba sześć.
Nie jest to dużo, e, bo też miałem długą przerwę, ale...
Ale to też jest mało w sumie, powiem ci.
Ale też nie jest mało, nie?
A ile w ogóle jest aut łącznie?
O,
Chyba coś ponad pół tysiąca chyba kojarzę.
Poważnie? O kurde.
więcej.
Więcej?
Taka sroga liczba.
Dużo też jest takich poukrywanych, których nie ma w tym, przecież na, na tej liście wszystkich, nie?
Mhm.
Ja cię kręcę.
Bo tam jest bardzo dużo, których nie ma.
Panowie, bo tam, ale dobra, wygrywamy, wygrywamy.
No ale jadę przecież, no jadę.
No ja też jadę.
Wygrywamy. Dobrze jest, dobrze jest, wygrywamy to. Słuchajcie, bo w tym wyścigu do wygrania jest legendarny kostium obcego.
<laughs> Będziemy ufolami znowu.
Co? Co się śmiejecie? Ufolki będą, no.
Trend z G T A przerodził się na Forzę.
Tak. Będziemy wojny robić obcych.
No.
O nie, dogania mnie!
Dawaj!
Uciekaj!
Metal! Masakra. Ojejku.
I te, te boty na, na
Prawie, prawie złapałem.
O nie, auto trafiłem!
niezwyciężonym to serio ciężko ich dogonić strasznie.
No nie!
No. Poziom niezwyciężony to jest kosmos.
Ej, no tu jest ogień, powiem wam, naprawdę ja nie mogę ich dogonić teraz.
<laughs>
Jechałem, a ani razu nie, wy, nie wypadłem z trasy, wszystko było perfekcyjnie, a nikogo nie, nie doganiałem w ogóle.
Jeszcze walnąłem w drzewo. Kurde, dojechałem, ale straciłem niestety dużo.
No nie.
Szóste miejsce aż. Ajajaj.
Także jest, jest ogień. Ale wygraliśmy, zobaczcie, jest pierwszy, pierwsza runda wygrana.
Ej, ja zrobiłem tylko dwieście punktów nie od was, ciekawe. A byłem szósty.
Ja byłem trzeci.
No, także zobaczymy. Jeszcze jedna, jeszcze, jeszcze jedną.
Paveł wygrał? Nieprawda.
Jak nie wygraliśmy?
Nieprawda.
Drużynowo gramy.
Ja wygrałem, tylko pamiętajcie.
Co za Chopin.
Ładną furkę mam, ładną furkę.
Co za Chopin.
Podoba mi się.
Miałem fajniejszą. A właśnie, ja miałem czerwoną, dlatego szybsze.
Nie, twoja była słaba.
Ale ja, ja też mam czerwony.
No ale to widocznie jakiś oszukany kolor.
Nie, ja po prostu jadę
<laughs>
Jakiś lipny, lipny.
serią, pamiętaj.
Oszukany kolor.
Nie, no zobacz, ciemno jest, to nie widać.
Ja jadę, ja, ja jadę serią.
Dlatego, dlatego wolniej jedziesz. No.
A w ogóle czemu są te numerki koło ciebie? sto czterdzieści osiem, sto pięć, jedenaście?
Co?
No takie...
Są levele chyba.
Są levele?
No.
Tak, tak, levele, no.
Ty masz tylko jedenasty poziom? A ja mam sto czwarty? Dziwne.
No, ale on ma i wbity chyba już ten.
Nie wiem.
<laughs> Wbił ileś tam levelów i już tak
Bit.
Levelów.
leveli. I ten. To się resetuje. Patrzcie, jak te boty się w ogóle biją.
Aha.
Między sobą nawet się biją.
No nie.
Tak, no właśnie między sobą walczą, no.
A patrzcie, Skie ma lepszy samochód ode mnie.
Logiczne, tak chyba. O nie, objechał mnie drań.
Bo szybszy.
O, płoty! Nieistotne! Kogo interesują płoty?
Jak się tu biją?
Nie no, Skie!
O rany.
No mnie wypchnęli też!
To Bertbert chyba był. Bo za tą zaraz Bertbert leciał.
No.
Normalnie bym pięknie wjechał, a tutaj pięknie.
Bertbert siłą pędu mnie tutaj, kurde.
No bo mnie też pchali, no kurde, was...
Oj, auto służbowe kogoś. Dawaj, ciśnij to.
Masakra! Dawaj, jest pięknie, mamy ten podium praktycznie.
O, hamuj! Do... Bertbert! <laughs> Nie!
O, na szczęście bot mi wyhamował.
Jak mnie wypchnął?
To się nazywa drużynowa jazda, jak widać.
Jak mnie wyrzucił Bertbert.
Z naszej strony.
Chyba sobie Bertbert znowu mikrofon wyłączył, bo nic nie mówi.
Nie, no jak, mówię przecież, tylko że ja się wolę skupić na...
<laughs> Za nie mówił po prostu, bo tu jest... Ja też nic nie mówię praktycznie, bo wiesz.
Jakie to Ferrari słabe hamulce ma.
No moje też jest mega słabe w hamowaniu.
E, najlepiej, e, nie wiem, czy, nie wiem, czy tak robicie.
Jak co? Zamykamy oczy?
E, nie, że nie hamować tak o, tylko pulsacyjnie po prostu,
Tak.
No ja cały czas tak robię i to nic nie daje <laughs> kompletnie w tym aucie.
wiesz. Czyli wiesz, hamulec, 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 hamulec i wtedy fajnie hamuje.
No bardzo, kurde, to... To na kolejny wyścig, jak będziemy pożyczać ci to moje auto, to zobaczysz, że to nic nie...
Nie, nie, ja, ja twoich aut nie chcę.
<laughs> On się go...
<laughs>
Twoich aut boi po prostu.
Tak.
Nie lubi seryjnych aut, Paveł, w ogóle.
Są bardzo specyficzne twoje auta.
One są robione w specyficzny po prostu sposób.
Tak. Dokładnie.
O.
Bertbert! O nie!
Uwaga, poprzedzam.
Góra! Góra, kurde!
Jedź, typie! Dobrze!
Dawaj do punktu. Ale spadłem, kurde, raz wypadłem z trasy.
Może się łatwo, łatwo się łatwo pomylić. Prawie, prawie przeoczyłem punkt.
Jakie tu zakręty są, o kurde.
I bardzo dobrze, lubię zakręty. Pięknie, pierwsze miejsce! Pyk! No. Tak się jeździ.
Ja staram się od odrobić jeszcze coś, ale będzie ciężko.
No. Ale nie, wygrywam, jest dobrze, jest dobrze.
To koniec wyścigu już?
Dojedźcie tak, jak dojechaliście, jak jedziecie i będzie dobrze.
Dobra, czwarty jestem, dobra. Czwarty dojechałem.
Okej. Jak to szybko zmienia w ogóle.
E, powiem.
Jak oni się, jak oni szybko się zmieniają tutaj, wiesz, miejscami, tak mruga to cały czas.
Ach, kurde. No ja kurde raz wypadłem, przez to straciłem trochę punktów, ale spoko, nie było źle.
No, ale zobaczcie, pięknie wygraliśmy.
A przewagę mieliśmy dużą.
Prawie ich wyzerowaliśmy.
Przewaga była spora.
No. To teraz jedziemy tak naprawdę już tylko wyłącznie dla zasady, żeby zrobić trzeci wyścig.
Żeby po prostu wygrać, nie?
Już wygraliśmy przecież.
Ale ja chcę trzy wygrać. Takie wiesz, takie najlepsze trzy.
No tak, no całkowicie wyzerować.
No to teraz Skie musisz być pierwszy.
To wy zamknijcie oczy w ogóle. <laughs> Wtedy wygramy.
Dobra, ja jadę z zamkniętymi oczami, jakby co.
Dobra.
Totalnie.
Będziemy, będziemy ci mówić prawo, lewo, prawo, lewo.
<laughs> No nie?
To to rajd będzie jakiś?
O, teraz po mieście? O kurde.
O nie, po mieście, o nie.
Tak. Miasto edition.
Miasto jest ciężkie do zrobienia.
E, nie całościowo po mieście, ale...
Cegła do cegły i się robi miasto.
Ucieczka z Holyrood.
No.
Cholera, tak.
Z Holyrood, Rod, Rud, Rad. Dobra, uwaga, proszę, proszę o skupienie.
Paveł jakąś koronę ma w ogóle na łbie.
No tak, taka i babeczka, nie?
No też mam babeczkę.
Babyczka?
Babeczka! Pyk, pojechali! I tak się właśnie zaczyna ostatni,
Ale skie wypruł, kurde.
No, on start, start ma dobry, nie?
trzeci wyścig. Co się stanie? Czy wygrają? Czy Skie będzie pierwszy?
cztery na cztery robi swoje.
Czy Paveł jedzie z zamkniętymi oczami?
Nie jedzie pewnie, że nie.
Oczywiście, że tak!
Paveł, spadaj!
Nie ryj się, kimkolwiek jesteś!
Boże, skie po prostu.
Objechanet.
Wziął mnie po prostu, zbił tam na bok i pojechał, nie?
<laughs> Po prostu robi, robiłem sobie miejsce.
Zaraz będą kłócić, kurde.
Po prostu niesamowite, ale skie nie może być na pierwszym miejscu.
E...
A tego ziomka nie mogę dogonić w ogóle.
Musimy coś z tym zrobić. Wpadłem w poślizg.
O, on jest szybki, skubaniec. O nie, drabinki. No Paveł!
Już nawet ci nie dotknąłem, chłopie.
Ale objechałeś. A to wystarczyło.
A, to tak. Zawsze cię objeżdżam i pojeżdżam.
Przejeżdżasz, objeżdżasz.
Tak jest.
Kurde.
Bertbert. Widziałem to.
No ale skie, no kurde, hamujesz mi przedtem.
Dawaj.
A ja byłem od...
No bo czasami trzeba hamować tutaj w tej grze jednak.
A ja byłem od wewnętrznej, więc no nie miałem jak cię...
Pyk, proszę bardzo, koteł Paweł,
No i znowu mi
<laughs> To
pierwsze
zajechał.
Bertbert!
miejsce. E, tam uwaga, bo tam ostry zakręt w pewnym momencie jest, bardzo ostry zakręt właśnie. Przed wami teraz.
Ja właśnie widzę.
Ale straciłem, kurde.
Dawaj, pięknie.
Najgorzej.
Elegancko. E, ostry zakręt.
Dobra. Dawaj do końca.
Dobrze.
Jedź, jedź, nie podawaj się.
Tak się właśnie jedzie.
Dobra, zablokowałem jednego.
Ale no mam nadzieję, że nie Bertberta.
Nie, nie, nie.
No wcześniej blokował mnie wcześniej.
<laughs>
Nieprawda, nie blokowałem cię. To był twój chory wymysł.
Rany, jakie tu serpentyny teraz są, masakra!
Oj, tu, tu, tu trzeba się skupić.
No tu trzeba, kurde...
No ja dlatego nic nie mówię właśnie się ten, tylko krzyczę serpentyny.
Jakieś auto rodzinne. O, Bertbert za trasą.
Masakracja, masakracja.
No te N P C-ty w tym miejscu...
I meta! Pięknie.
Te N P C-ty w tym miejscu nie pomagają w ogóle.
No, przeszkadzają strasznie.
No, tak nagle wyskakują po prostu, nie?
Jeszcze na zakrętach, jeszcze ten skręca, kurde.
Ło, kurde, jaki fuks. Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra, pięknie. Dojechany.
Ten skręca, kurde.
Ło, czwarte miejsce. No to był najlepszy wyścig dla mnie przynajmniej.
No. <laughs> No.
Bertbert był trzeci chyba przede mną zaraz.
Dobra, słuchajcie, e, zobaczmy jak tam punktacyjnie, co tam wygraliśmy.
<laughs> Musiałeś, nie?
Może jakieś losowanie.
<laughs> Musiałem.
How dare you?
How dare you?
<laughs>
I ten, i weźmiemy jeszcze jeden wyścig. Tylko tym kolejny wyścig to będzie pokaz. Będzie wyścig, wyścig z pociągiem.
Dobra, spoko.
Będziemy pokazywali swoje
A, tamto, okej.
Pociągi.
y, umiejętności.
Będziemy się pociągać.
Tak.
Pociągi.
Umiejętności? Moich brak.
Na poziomie...
O, piękny, patrzcie, piękny kostium obcego.
Ja nie mam jeszcze kostiumu pokazanego. O!
Boże.
Jaki brzydki ten kostium jest.
<laughs>
Nie będę go nawet zakładał, bo to
Ja też nie.
Dziergany przez babcię chyba jakąś. Totalnie.
się wszystko będzie odznaczało na tej postaci normalnie.
Ten kostium był straszny. <laughs> Wszystko.
<laughs>
O nie. Dobra, zrobimy jakieś hajsy. Losowanko? Nie, jednak nie. Myślałem, że losowanie będzie, że jakieś auto by się przydało fajne wygrać.
Okej, ja już jestem na mapie.
Ja jeszcze nie.
Ja jeszcze też nie. Na razie mam, patrzę się na moje auto.
Pyk. Pyk.
Ja też na swoje się patrzę właśnie.
Okej.
No dawaj, ładuj się.
Dobra, już, ja już się teleportuję w takim razie do miejscówki, gdzie będzie kolejny
Halo.
Więc co on Pawła tak zawsze szybko ładuje?
wyścig.
Co jest kurde grane?
Bo on oszukuje.
Po prostu trzeba zmieniać komputer rok w rok.
No,
<laughs>
Tak, i trzeba mu dawać elementy z NASA.
Tak jest.
Po prostu nikt tego nie wie, ale Paweł ma ukrytą współpracę z NASA po prostu.
Elementy z Nasra, tak.
Ej, no ja widzę swoje... O, w końcu na mieście jestem, dobra.
Dobra, dajcie znać, jak będę mógł wysłać ten.
No w końcu, dobra, jestem.
Ja już mogę. Możesz wysyłać.
Czekaj, o, teraz się pokazało. Współpraca. Mój konwój.
Mój koń, wuj.
<laughs> Mój koń.
Mój koń. Tak, mój koń. Enter, aby opuścić zawody? Chętnie.
Przydzielanie swetera.
Będziemy chodzić w sweterkach teraz.
Tak.
To jest sweter.
Dołączanie do konwoju. Rozpoczynanie zwodów. Zawodów.
Dobrze. What the hell?
Dobra, patrzcie, teraz tym będziemy jeździć.
Po Cayennem jeździmy?
Albo Macanem, to jest Macan.
Albo Macanem. No, chyba tak.
Porsche. To jest proszę.
Jest proszę.
Proszę.
Czarne, jaki Macan?
Proszę ja ciebie.
To jest czarny Porsche.
A to jest Cayenne chyba.
I ścigamy się z pociąg.
Znaczy, Macan jest trochę mniejszy chyba od Cayenna.
Pokaż, pokaż tył.
What the hell?
To jest chyba Cayenne.
Ciuchcia!
<gasps> Flying Scotsman.
Hmm. Hmm. Nie, wydaje mi się, że jeżeli nie wpadniemy pod tory, e, pod pociąg, to powinniśmy wygrać.
Przecież ja nie wygram z tym pociągiem w życiu.
E, ciekawe, czy tutaj też działa ten tryb niezwyciężony.
Ale wszyscy jedziemy tym samym autem chyba. Możliwe, że, że tak.
Nie wiem. Oby nie.
Dobra.
A Macan to jednak, haha, widzisz?
A, masz rację, Macan, no.
Macan.
Nie Macan, tylko czarny.
Macan.
Porsche czarny jest, patrz tu.
A osiem.
A siedem osiem.
No. Proszę bardzo, ale patrzcie, fajne te pojazdy.
No cóż, zobacz. Po szutrach?
O nie, o nie, po szutrach jedziemy.
O kurde.
Szruty! Na szrucie jedziemy. Czemu jadę ostatni?
Ja.
Dlaczego? Się pytam.
Ją zaściśnie, tak? Ale tą trasę znamy, tu kiedyś jechaliśmy chyba coś już.
Tak, tak, zdarzało się.
Tą trasą już gdzieś coś robiliśmy już tą trasie.
Macanem jedziemy.
Dobra, jazda, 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 śledzie!
Ci tu w ogóle cisną do przodu oczywiście. Ja pewnie znowu nie dojadę.
Ogólnie śmiesznie jest, bo ten pociąg zawsze jest z przodu, a dopiero pod koniec gdzieś tam nagle ee, wytegowuje się.
No, chyba że wypadniesz z trasy, jak ja pewnie zaraz.
A, no też możliwe.
To się może zdarzyć, tak mi się wydaje.
Dobra.
Pamiętaj, Skie, mów, że nie wypadniesz, to...
Berbert, w łeb, w łeb jedziemy.
Nie wypadę, nie wypadę, nie wypadę.
Dobrze. Jedź ostrożnie. Nie czuj się w G T A San Andreas.
<gasps> Światełka włączyłem.
A one się automatycznie włącza. O kurde.
Nieprawda, ja włączyłem sam. Siłą woli. Siłą niewoli.
O, o, dobra.
Oj, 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 oj. Dawaj, z lewo, prawo, lewo, prawo.
Prawo, lewo, prawo, lewo.
Dobrze.
Woda.
W, co?
Uda!
Oj.
Ło!
Barierka.
Myłem auto.
Dobrze.
No, rzucacie mi kawałki płotu pod koła.
To...
Co? Płotu?
<laughs> Kawałki płotu mi pod koła poleciały.
Potu? Co? Jakiego potu?
Porsche Macan.
Płotu też.
Dobra.
Pięknie.
Jedziemy.
Daleko od was nie jestem, aczkolwiek tracę, tracę, tracę.
Ale co tracisz? Masz takie, masz to samo auto skie, co my.
To tracisz, nie trać. No właśnie, masz dokładnie, nawet to samo, to, dosłownie to samo.
Ale skilla mniejszego.
I czekać, pociąg tu przejeżdża. Okej.
A to chyba był skrypt.
Jakiś...
Tak, oczywiście.
Wiesz co, a zdarzyło mi się tutaj, że mnie potrącił.
Serio?
Poważnie?
Byłeś za szybki. Byłeś jak C J.
Chyba. Ale to wiesz co, nie wiem, czy na tym wyścigu akurat takim.
Ja.
Bo tu był też jakiś wyścig z U F O, pamiętam, był chyba?
U F O? Jakim U F O?
Okej, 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 okej. U F O, sam jesteś U F O. No weź, Bert, Bert, co ty robisz?
No kurde, Paveł, no.
Skracasz? Ty łobuzie!
Bo ty jedziesz, ty jedziesz cały czas po tej swojej kurde lince, czy co to jest, a ja jadę...
Nie, ja linkę mam już teraz tylko przy hamowaniu.
Dawaj, kupię.
Uważaj, krowy! Albo coś!
Oj.
Jelenie chyba.
Tam jesteś jeleń.
<clears throat> O nie! To były jelenie faktycznie.
To są krowy!
To były mielonki.
Mielonki?
Turystyczne.
Czekaj, od lewej muszę jechać. Dobra.
O kurde, widzę was, ale nie mogę dogonić.
Żebyś tylko mi nie wyhamował, chłopie.
Dawaj, ciśnij tym.
Będę ha-, hamował, uwaga, będę...
Hamuj, hamuj, Bert, Bert, hamuj!
Nie hamuj! Hamowanie za słabych.
Dobra.
<laughs> Bardzo dobre to było hamowanie.
<laughs> Hamowanie.
Od tego masz barierki.
Jakbyśmy tak wyhamowali właśnie na barierce, to myślę, że byłoby po nas. Byśmy po prostu nawet z pasami byśmy wypadli po prostu przez boczną szybę.
Bardzo możliwe.
By wyrwało pasy pewnie.
E, ogólnie chyba to przegramy.
Możliwe.
Bo się w ogóle nie staracie.
Tak czuję. Bo jeszcze go nie wyprzedziliśmy.
Ale chyba nie da się go uprzedzić, tak mi się wydaje.
To się nie da, wszystko się da.
Teraz miasto, o nie.
Boże, Bert, Bert!
Przepraszam. Ale, ale wszystko w porządku jest, Paveł.
O Jezu, znowu barierka.
No co się ryjesz, chłopie? Uuu!
O, pociąg! Szybko, Paveł!
Szybko do mety, do mety, do mety!
Wrzucaj! Jest!
Jedźcie!
Jest! Udało się, dobra!
Jest! Jest! Dobrze! O, udało się.
O nie!
Pięknie. Ej, przyjaciel, lekko wyprzedziłem Bert.
Jestem!
Ej, patrz, patrz różnicę czasu. dwa dwadzieścia osiem, końcówka dwa trzydzieści dziewięć.
<laughs>
<laughs> Milisek-, milisekundy różnicy.
Ej, o nie, jedna tysięczna!
Są te <laughs> tysięczne, no.
Co?
<laughs> Jakim cudem. Okej.
Ale ukończono.
Tak, ale ukończono. Udało się.
Pasażerski blusz. Bluszcz.
Pięknie.
Super losowanie dostałem.
Tylko Skie się spóźnił na pociąg.
Ale dojechałem, zdążyłem też.
Jak dojechałeś?
Super losowanko, ja bym chciał losować teraz od razu.
O, super losowanie.
Tak, super losowanie
Co
No i super,
też dostałem.
wygrasz?
wszystkie jakieś uselessowe te, je, jakieś
I ja
Super szpin.
marynarki zamiast auta jakiegoś.
mam... Auto Ferrari F dwanaście, pięknie.
Uff.
A ja dostałem same jakieś ciuchy.
Na końcu dojedzie i oczywiście musi wygrać najlepsze, nie?
Mam lśniące trampki i gwizdek tłokowy. <laughs> Co?
Dobra, dostałem dwadzieścia tysięcy, pół miliona i artystyczną bluzę z kapturem.
Artystyczna bluza z kapturem.
Super.
Ja zdobyłem autko.
A z kiedy dostał auto, kurde, no. Jeszcze Ferrari jakieś.
Dobra, no to co? To chyba symbolicznym akcentem kończymy, nie?
No, Ferrarki.
Chyba tak.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Dobry moment.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Na razie siema, cześć.
Na razie miło było wyprzedzić pociąg.
Szerokiej drogi.
Teraz tak na żywo trzeba pojechać jeszcze, nie?
Yy, Makanem nie jeździłem.